Ale też w Ułan Bator byłam w klasztorze Ganden. Jest to jedyny klasztor, który zachował się, bo w latach 20. rozpoczęła się sowietyzacja Mongolii, więc wszystkie klasztory były niszczone, mnisi byli mordowani w bestialski sposób. Klasztor Ganden jest taką pozostałością z czasów, kiedy buddyzm szerzył się w Mongolii i temu klasztorowi się udało, ponieważ w latach 40. do Mongolii miał przyjechać wiceprezydent Stanów Zjednoczonych i on w ramach swojej wizyty zaproponował, że on chce zobaczyć jeden z klasztorów buddyjskich. Został ten jeden Ganden i szybciutko przystąpiono do jego reaktywacji. I do dziś pełni tą funkcję. Jest to najważniejsze miejsce kultu buddyjskiego w Mongolii. Tam są uniwersytety, nawet w tej chwili przyjeżdżają buddyści z całego świata, nawet z Rosji i tam pobierają nauki. Tam są przepiękne klasztory, uczelnie, tam są świątynie, w których można się modlić i ten cały kompleks klasztorny jest rozbudowywany. Mało tego, tam przyjeżdża Dalaj Lama i on tam ma swój taki domek gościnny w kształcie pagody. Co na mnie zrobiło największe wrażenie, to świątynia, w której jest 20-metrowy Budda pokryty złotem. W Mongolii złota jest bardzo dużo, tam się złoto wydobywa i oni się złotem nie obwieszają. Jeżeli jest to im potrzebne, złoto wykorzystują. W tym przypadku wykorzystali w tym, żeby pokryć figurę ponad 20-metrowego Buddy. Ten Budda nazywa się Avolokiteśvara, więc jest to Budda Bodhisattva współczucia, bo buddyści wierzą w to, że właśnie ten Avalokiteśvara, jego wcielenia to są kolejni Dalaj Lamowie, czyli ten Dalaj Lama, który w tej chwili pełni funkcję tego najwyższego przywódcy duchowego buddystów, to właśnie jest kolejne wcielenie Avalokiteśvary, bodhisattwy współczucia, który spogląda z góry na wszystkich ludzi i dziwi się, co ci ludzie wyrabiają na tej ziemi. Takie jest przesłanie. Patrzy się i się dziwi, co my tutaj robimy na tej ziemi i nam wszystkim współczuje.
Nie wiem jak państwo, ale ja poczułem na sobie zdziwione spojrzenie Buddy. O, dalej patrzy.